Co jest grane? Hejo, hejo, dziękuję, że tu jesteś. Bez ciebie nie byłoby tej serii. Chciałem się z tobą podzielić fajnymi rzeczami, jakie znalazłem w minionym tygodniu, ale też się zapytać, co cię zainteresowało i co cię tu przywiodło. Pamiętaj, dzięki tobie robię to, co robię i zaszczytem dla mnie jest, że możemy ten kawałek czasu spędzić razem i mamy bonus odcinek, to znaczy to nie jest bonus odcinek, tylko w minionych tygodniach było troszeczkę słabiej z czasem i z możliwością nagrywek, a nazbierało się tematów, które chciałem poruszyć. Jeżeli będę czekał wystarczająco długo, to przestaną one być aktualne i całkowicie mogę je do kubła dać. Tak jak z niejednym tematem, na przykład z Afroamerykaninem czy Afro-Brytyjczykiem Snape'em się stało. Więc nie chciałbym, żeby ta sytuacja się powtórzyła i lecimy tutaj, lecimy! Mamy oszczędności w wielu miejscach, przede wszystkim w Epic w tym momencie. Pamiętajcie o darmówkach Sable w tej chwili do wzięcia jest. Ten odcinek powinien się pojawić około drugiego, trzeciego. Jeżeli pojawił się drugiego, trzeciego rano, to Sable do wzięcia jeszcze jest, a jeżeli trzeciego jesteście albo po trzecim, to Backpack Hero powinno być do złapania. Podobno bardzo udana, bardzo fajna gra, słyszę w samych superlatywach na jej temat. Figment był fajna, przyjemna giereczka, nie, nie do końca mój klimat. No i oczywiście są oszczędności w Epic w tym momencie trwające. Prawie kupiłem, prawie po, bo wczoraj nagrywałem ostatnie co jest grane, prawie kupiłem Alice, ale potem zobaczyłem, że to żąda połączenia z kontem Electronic Arts. Nie chce mi się tam wbijać, czyli znowu musiałbym się szarpać tak jak z Dragon Age Inquisition czy czymkolwiek innym z elektronikami i tym ich sklepem, więc ee, nie jestem fanem. Nie to, żeby to był duży problem, tylko po prostu wybiło mnie to z rytmu. Jeżeli o rytm chodzi, to Summer Sale na Gogu rzecz jasna. Do dziewiątego lipca to to trwa, cała masa gierek na promocjach, tu się nic nie zmieniło, dobrze jest, dobrze jest. I również nic na Steamie się nie zmienia, letnia wyprzedaż już teraz do dziesiątego lipca do godziny dziewiętnastej. Indiana Jones i Wielki Krąg, podobno bardzo udana wersja Indiana Jonesa, Ghost of Tsushima, mega gierka, no a Cyberpunk to jest Cyberpunk, cała reszta jak najbardziej na takie, bardzo dużo fajnych promocyjek, ale tylko na Epiku da się użyć mojego taga kreatora Wizzu Epic. Dobra, przeskoczmy tutaj i sytuacja jest taka, że <laughs> musiałem ukryć wszystkie trendy. Zobaczymy, za ile mi znowu wywali i jak to będę musiał cenzurować. Remedy Entertainment, kiedyś firma przeze mnie uwielbiana, jedna z gier mojego dzieciństwa to jest Death Rally, czyli taka ścigałka z widokiem z góry, gdzie się dozbrajało samochody, strzelało i się rozpierdzielało naokoło. Mam bardzo ciepłe wspomnienia z tamtego tytułu, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty to to wyszło. Nawet nie wiedziałem, że to ci sami twórcy, bo tam logo Apogee jest na samym początku, to bardziej z Apogee ich kojarzyłem, ale no jest to faktycznie jedna z tych gier, które kształtowała moje dzieciństwo. Potem oczywiście Max Payne jeden, dwa, te gry, z których są najbardziej znani, chyba w takim mainstreamie hardkorowych graczy, a potem Alan Wake, więc postawili znacznie mocniej na narrację, troszeczkę mniej na żywy, ostry gameplay. No i Alan Wake dla mnie jest tym tytułem, który przypomniał mi o istnieniu Remedy Że ich kocham, że ich uwielbiam. Fantastyczna gra. Potem wyszedł dodatek bardziej standalone do Alana Wake'a. Alan Wake's American Nightmare, który to jest niekanoniczny, jeżeli dobrze kojarzę, i w tym momencie było widać, że coś w tej firmie się dzieje. Bardzo mocno uderzyli w politykę, w socjalpolitykę i w te wszystkie zagrywki modern. To jest też moment, jedna z pierwszych firm jeszcze z nieistniejącym wtedy Sweet Baby Incorporated byli już za pan brat w dwa tysiące dwunastym roku, już wtedy zaczynały się tego typu akcje w Finlandii, bo oni z Finlandii są, nie pokręciłem, oni są z Finlandii. Helsinki, Finlandia, okej. W Finlandii wtedy była fala tych wszystkich motywów, które nas teraz gryzą w tyłek. I Remedy to była jedna z tych firm, w której się to bardzo mocno zadziało. Potem było jakiś Agents of Storm, których ja nie kojarzę, Quantum Break, który był świetny, ale miał ogromne problemy. Problemy były związane z tym, że mieli deal z Microsoftem, a Microsoft wyszarpnął spod nich dywanik w trakcie produkcji i ta gra, fakt, że w ogóle wyszła i że dała radę, to jest sukces. No i Quantum Break jest w tym samym uniwersum co Alan Wake, zaraz potem jest Control, którego ja uwielbiam, kocham. Remaster Alana Wake'a, no to tam palicho, Crossfire X, tego nie kojarzę, w to nie grałem. Alan Wake dwa, który moim zdaniem jest jednym z najgorszych sequeli, jakie ogrywałem w minionych latach. Gra naprawdę nie wyszła, są tam fajne patenty, ale to nigdy nie powinien się nazywać Alan Wake dwa. To nie jest Alan Wake, Alan Wake jest tam co najwyżej gościnnie i też tylko po to, żeby sobie o niego buty wytrzeć, więc tia. No ich najnowszą produkcją jest Firebreak, F B C Firebreak, który nawiązuje do tego uniwersum. Jest to koopowa strzelanka P V E, P V P, shooter, różne klasy postaci, kooperacyjne, choć nie do końca strzelaneczka taka zespołowa. Jeżeli nie macie z kim grać, to nie macie po co w to grać. Więc to jest gra, która od samego początku boryka się z gigantycznymi problemami technicznymi. Ludzie mają problem, żeby w to w ogóle zagrać, a ci, którzy grają, twierdzą, że gra nie jest warta tego, żeby w nią grać. Strasznie mało broni, strasznie mało map, strasznie mało rzeczy do robienia, a te rzeczy, które są, nie są zrealizowane najlepiej, są bardzo toporne i problematyczne. Tak czy inaczej, jakie to ma wyniki na Steamie? Na Steamie to to ma wyniki mieszane, tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć, z czego tylko sześćdziesiąt sześć procent jest pozytywnych i ogólnie ludzie ten tytuł rozszarpują. Nie to, żeby był jakoś strasznie zły czy zrąbany, tylko jest niedopieczony, nieskończony jeszcze. Na SteamDB możecie zobaczyć, że w tym momencie jest ile? sto trzydzieści trzy osoby online, sto siedemdziesiąt w piku, niecałe dwa tysiące pik dwanaście dni temu, czyli na premierę. I Remedy Studio wrzuciło do siebie na społecznościówki post, który wywołał burzę, że przebili milion graczy. I tutaj jest bardzo dużo niedopowiedzeń, bo mamy takich użytkowników, których całkiem lubię, na przykład Madame Savi, albo kto tam jeszcze jest. Wspominany dzisiaj będzie J T Smash, który nie może im zostawić komentarza, bo został zablokowany w międzyczasie. Ogólnie od groma ludzi, których ja znam i kojarzę, rzuciło się na Remedy, wytykając im kłamstwo, że nie mają przebitego tego miliona, a mi się wydaje dla odmiany na przekór, że jest to prawda. Ta gra jest porażką, ta gra jest potknięciem i prawdopodobnie będzie jednym z najdroższych faili, jakie ta firma miała, bo tym razem Epic ich nie ratuje finansowo, bo z Alanem Wake'iem dwójką sytuacja jest taka, że gra by nie powstała, gdyby Epic nie zapłacił sto procent hajsu i dopiero parę miesięcy temu, czyli ponad rok po premierze, gierka wyszła na zero. Co prawda wyszła na zero, bo tylko na Epiku się sprzedawała, ale deal był taki, że do momentu aż nie wyjdą na zero, oni nie dostają kasy z zarobku, bo idzie to na spłacenie finansowania produkcji tej gry. Czyli wydali ile wydali na zrobienie Alana Wake'a dwójki i wszystko co zarabiali, aż nie wyrównają sto procent kosztów produkcji, szło dla Epica, żeby im oddać kasę i teraz dopiero zaczęli na tym zarabiać. Podobno. Jeszcze problem z tym, że dodatki w drodze i cała reszta, więc z hajsem naprawdę źle stoją. Po czym popełnili F B C Firebreak, licząc, że pojadą na fali koopowych gierek, multiplayer shooterów i to jest gra, która będzie wygrywem i wygrywem nie jest. Chwalą się tym milionem graczy, przy czym to jest prawdopodobnie milion osób, które spróbowało ten tytuł. On jest za darmo na Xbox Game Passie. <laughs> Na, na P C to widzicie, jak na Steamie jest. Jest jak jest. Jest naprawdę tam średnio. Ale zaczynają się w tym momencie problemy, że spore firmy, takie no, sięgające lat dziewięćdziesiątych z pierwszymi grami, które mają ten legacy bardzo mocno i po drodze zostały wrażo przejęte przez aktywistów politycznych, to też jest inna kwestia. W tym momencie potrzebują wrzucać takie posty, żeby chwalić się przed udziałowcami i no, ludźmi, którzy dają im kasę, że jest dobrze, je, jest u nas dobrze, kiedy tak naprawdę wszystko u nich płonie i ludzie, którzy dowalają im tego typu odpowiedziami, mogą ich wykopyrtnąć finansowo. Jesteśmy w sytuacji, w której promocja czy oficjalne ogłoszenia od strony twórców nie są już traktowane jako to, co się dzieje, tylko jako spin informacyjny, bo podobno na spotkaniu z inwestorami się podziało bardzo grubo po tym zamieszaniu z przed ilu dni, sprzed trzech dni z waszej perspektywy. Było jakieś spotkanie drobne z udziałowcami i była jadka, była pyskówka i szefostwo od Remedy dostało kubeł zimnej wody na łeb. Więc jeżeli moi insidersi się tutaj nie mylą, to bardzo, bardzo możliwe jest, że za chwilę będą jakieś ostre zmiany i przetasowania, większe zwolnienia czy coś, bo tam się dzieje źle. Tam się dzieje bardzo źle. I normalnie trzymałbym za nich kciuki, bo są częścią mojego dzieciństwa, ale po tym, co zrobili z Alanem Wake'iem i po tym, co ogólnie z firmą się stało, no... Sam Lake, ma, mam nadzieję, że się z tego wykaraskasz, ale to nie wygląda dobrze. Więc to na bok, przeskoczmy do kolejnych informacji, które wyleciały z ostatniego odcinka, czyli mamy do czynienia z bardzo dziwną sytuacją, sięgając po wspominanego przed chwilą Smasha, Smash J T, kanał na YouTubie, bardzo kontrowersyjny koleś. Nie, nie, nie wdajmy się w to, jego artykuły zazwyczaj są poparte całkiem niezłym researchem, poza jedną cięższą wtopą, którą miał, gdzie celowo został nabrany przez ludzi, którzy chcieli udowodnić, że nie robi researchu, więc zaczęli podszywać się pod pracowników jednej z firm i w sumie popełnili przestępstwo wtedy.
by go nabrać, bardzo dziwnie się to skończyło, to większość jego researchu jest naprawdę dobra i jest ciekawie. No więc, koleś wygrzebał, że prawdopodobnie jedna z autorek artykułów na GameRancie tak naprawdę nie istnieje. Jest zero trafień, jeżeli chodzi o jej zdjęcia. Wszystkie jej zdjęcia są nieistniejące w internecie, są tylko na tej jednej stronie, jej od Twittera i przy artykułach z GameRantu nigdzie indziej nie funkcjonują, czyli nie ma żadnych społecznościówek, nie jest na Facebooku, nie jest na Twitchu, nie jest nigdzie, gdzie można by tą osobę zobaczyć. W pewnym momencie, jak wrzucono to w internety, żeby sprawdzić, co to jest, to net podpowiada, że jest to prawdopodobnie zdjęcie zrobione przez A I. Artykuły wyglądają, jakby były pisane przez sztuczną inteligencję by ChatGPT. Posty na Twitterze są w ogóle jakieś takie bardzo dziwne, jakby to pisał robot. Jest grafika i Grok, who is she? I to, to, to jest większość postów w, na tej zasadzie wygląda. Takie absolutnie z dolnej części ciała wzięte. Jak macie żurnalistę, czy żurnalistkę w tym wypadku, żurnalistkę grową, która zajmuje się gadaniem o grach i pyta się A I na poście publicznym, co prawda pierwszego kwietnia, więc to też wygląda jak żart, że czy istnieje oficjalne konto od Mortal Kombat jeden. I jest takie... To jest dobry żart na pierwszego kwietnia, ale czy to jest na pewno żart? Czy to jest żart, bo kurka, zaczynamy, znaczy wiemy, że były gigantyczne zwolnienia w GameRancie, w Polygonie, Kotaku i faktycznie ChatGPT teraz tam pisze artykuły, które ludzie czytają, myśląc, że ktoś żywy, myślący to wziął, przeanalizował, co się dzieje na świecie i napisał z tego artykuł, a tak naprawdę wypluwa to sztuczna inteligencja i powoli znajdują nieistniejących autorów. I żeby było zabawnie, znaleźliśmy się w sytuacji, że żurnaliści growi zaczynają tego bronić, tak jakby to była żywa osoba, bo traktują siebie jako kolektyw, że nie wolno ich atakować. I oni są zastępowani przez sztuczną inteligencję, są wypychani, są tworzone nieistniejące, jeżeli to faktycznie jest nieistniejący profil, nieistniejące osoby, które też nie piszą swoich artykułów, bo wypluwa to A I i oni tego bronią, bo żurnaliści growi jako kasta czują się nie do zaatakowania, więc bronią swojego statusu quo, broniąc sytuacji, która ich zażera, niszczy. Oni wszyscy są na wylocie. Wszyscy, sto procent z nich. To faktycznie wygląda jak A I, z tą łapą jest coś nie tak. Znaczy, to faktycznie tak tutaj działa, po prostu wygląda dziwnie, ale tak jakby, jeżeli jeden palec nie jest gdzieś tam wyprostowany i co jest... To dziwnie to wygląda. Bardzo dziwnie to wygląda. Nie, dobra, jest tutaj ten jeden palec, czyli to jest tak inaczej zgięte. Dobra, nie jestem przekonany, czy, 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 czy to jest A I. Coś tutaj, jak się zaczynam przyglądać, to wygląda na zasadzie jak artyści, kiedy biorą rewki, to jest... Naprawdę to tak wygląda? To naprawdę tak wygląda? Nie, to wygląda w miarę, w miarę ten. Ja bym się dał, dał nabrać, że to jest prawdziwe zdjęcie, ale to jestem ja. Ale przy założeniu, że jest to fake, to mamy do czynienia z recenzentami growymi, którzy naprawdę nie istnieją, których artykuły są pisane przez A I i prawdziwi istniejący żurnaliści growi bronią tego statusu quo, tego stanu rzeczy, bo boją się, że jak popuszczą, to im się wszystko rozsypie. Żurnalizm growy załatwił się sam. To przestał istnieć. Ta część branży okołogrowej została anihilowana przez ich własną głupotę. What the Actual heck! Otwierać szampana, ludzie, otwierać szampana! Więc przeskoczmy do czegoś, do czego szampana otwierać niestety nie będziemy mogli, ale popijemy to ciepłą herbatką, bo gardło siada. Jest to Hytale. Nie wiem, czy kojarzycie Hytale, to była gierka, która tam o, kupę lat temu. Kiedy był w ogóle pierwszy trailer? Pierwszy trailer był bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, dwa tysiące osiemnasty rok, jeżeli te informacje tutaj znajdowane teraz w internecie są poprawne. Ma sześćdziesiąt jeden milionów wyświetleń. sześćdziesiąt jeden milionów. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, to jest sześćdziesiąt jeden milionów wyświetleń. Aż zrobię screenshota i to wam potem wkleję. sześćset czterdzieści trzy tysiące łapek w górę i siedemnaście tysięcy łapek w dół. Była to gierka, to znaczy ona nigdy nie wyjdzie, więc tego czegoś nie dostaniemy. Była to koncepcja konkurencji dla Minecrafta. Ten sam koncept jakby funkcjonowania w świecie, ale dodajcie do tego ciekawą stylówkę, bardzo fajną stylówkę. Ta stylówka mnie kupuje. Mnie prywatnie bardzo kupuje. I oprócz tego dodajcie do tego jeszcze jakieś realia świata, fabułę, rzeczy tego typu. Czyli tak jakby, nie wiem, a la Genshin, czy Władca Pierścieni, cokolwiek takiego, high fantasy, mamy ten klimat, masz tutaj miecz, idziesz od zony do zony, pokonywać przeciwników, dzieją się tam rzeczy. I to była gra, która umarła. Niestety umarła, bo mamy dwudziestego trzeciego oficjalny post od twórców, od szefostwa, że ten tytuł nie idzie dalej. Po drodze zostało to złapane przez Riot, czyli Rito przejęli wydanie tego tytułu, dofinansowanie ogromne, zebrali strasznie dużo hajsu, to, to też jest inna kwestia. E, przetasowania tam były w teamie, zmiana silnika po drodze i od różnych ludzi z branży, czy to tych, którzy byli współwłaścicielami firmy, która robiła Hytale oficjalnie, czyli ten drugi od Noxiego, nie pamiętam jak on się nazywał, Stevie, nie, a, nieważne. Czy to ludzi, którzy pracowali, teraz wysypują się informacje, że projekt szedł bardzo dobrze, był troszeczkę za ambitny jak na możliwości twórców, no ale kwestia była tego, żeby to w działającym, sensownym stanie wydać, a potem ulepszać, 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 tak jak zresztą z Minecraftem jest. Ale w pewnym momencie stali się ofiarą własnego sukcesu. Współwłaściciel odszedł, żeby zrobić miejsce dla nowej ekipy i on był takim supportem bardzo mocnym dla Noxiego, znaczy się wspierał go w dobrych pomysłach i czasami próbował go studzić w złych pomysłach. Ale kiedy odszedł, to Noxy pozatrudniał nowych ludzi, takich bardzo przyklaskujących, którzy też próbowali odcisnąć własne piętno na tym tytule, czyli zatrudniacie specjalistę z branży nie po to, żeby powiedział wam, że wszystko jest dobrze, tylko powiedział wam, co trzeba zmienić, a ci ludzie, jeżeli traficie na złych ludzi, a to się bardzo często w tej branży zdarza, przychodzą i mówią, trzeba zmienić wszystko, zacznijmy od silnika, skończmy na grafice, ale po drodze zmieńmy muzykę, całkowicie inną fabułę, inny cel gry też powinien być, więc zaczęli robić w pewnym momencie całkowicie inną gierkę. Od momentu, kiedy Hytale wystartował z tym swoim pierwszym trailerem, były takie trzy, jeżeli dobrze rozumiem, gigantyczne przebudowy, które sprawiły, że po drodze tak jakby zrobili trzy całkowicie różne gry i na koniec nie mają nic do pokazania i do wydania, a ludzie, którzy mają te stare buildy z samego początku, które były w miarę funkcjonalne, twierdzą, że te buildy są gdzieś tak na góra rok przed skończeniem, przed premierą. Jeżeli ludzie, którzy wtedy pracowali, siedzieli, byli, robili dalej tym samym tempem, to za rok najdalej powinna być premiera w pełni funkcjonalnej wersji, docierającej do ludzi i lecimy z tym. Więc Hytale jest takim cautionary tale, takiej przestrogi, że macie coś fajnego, fajny pomysł, Kwestia to jest nie zgubić drogi, widzieć cel, dojść do niego i wydać. Nawet jeżeli to nie jest idealne, to jest lepsze niż projekt, który siedem osiem lat jest w produkcji, nie mają nic do pokazania na sam koniec, bo projekt umarł. Zdechło to to. Bardzo smutna rzecz, bo to jest jeden z tych tytułów, jak Minecraft mi nie podchodzi z kilku, z kilku powodów. To jest gra, na którą się hypowałem i czekałem i zakładałem już od paru ładnych lat, że ona pewnie nigdy nie wyjdzie, a jak wyjdzie, to to będzie śmieć. Szczególnie po tych betach, które były po drodze, na których się okazało, że całkowicie zmienili model rozgrywki, biegniemy przed siebie, wykonujemy questy, zadania i tak dalej, przechodzimy do kolejnego biomu i nasz progres się resetuje, zaczynamy od zera w kolejnym biomie. Tego typu rzeczy były, więc były zmiany, które mi się prywatnie nie podobały, ale ta oryginalna obietnica, ten oryginalny plan, który tutaj był, był fantastico, więc żałuję, żałuję, że nie poszło to dalej, no ale nie można mieć wszystkiego, więc przeskoczmy może do trailerów i zajmijmy się tym trailerem również, więc tutaj zwyczajowo będę mówił, że hej ludziska, trailer jest, trailer jest, ale jeżeli ktokolwiek się przyczepi, to będziecie mieli tylko linka do trailera, a ja przeskakuję dalej, bo nie jestem w stanie tego zweryfikować z wyprzedzeniem. Więc pierwszą rzeczą faktycznie jest Hytale, zapraszam was na trailer.
I mając go za sobą, chciałbym tylko przypomnieć o jednej rzeczy, o której kiedyś gadaliśmy i faktycznie ona wyszła i mamy. To jest K-popowe łowczynie demonów, KPop Demon Hunter. To jest yy, trailer, który się nie pojawił na odcinku, bo YouTube się do niego przyczepił. To właściwie nie YouTube, tylko Netflix, ale wyszło to, to jest i na razie od wszystkich znajomych, którzy oglądali, zbiera bardzo pozytywne recenzje. Ja zaraz po zmontowaniu tego prawdopodobnie będę siadał i oglądał. Na Netflixie jest, więc może zostawię linka bezpośrednio do tego. Jest wysoko oceniane przez moich znajomych, niekoniecznie jest to dobre, <laughs> nie oznacza to, że jest to udane, ale jak widzicie, może być śmiesznie, może być bardzo dobrze, więc ja was z tym zostawiam, z przypomnieniem, że jeżeli ktoś się zastanawiał, co jest z jedną z tych rzeczy, o których opowiadałem, to bardzo lubię robić puenty, faktycznie wyszło, faktycznie jest, podobno jest dobre, czy jest dobre, to o tym może jeszcze kiedyś pogadamy, a może nie, wystarczy wam sam fakt, że wyszło. I to mniej lub bardziej już ludziska jest tyle, zmęczenie mnie dojeżdża, dwadzieścia sześć minut nagrania, tym razem nie będę musiał wymontowywać dwadzieścia minut rantu, powinno być ze mną lepiej, więc dajcie znać jak u was, dajcie znać, czy was nie zagotowało, czy nie jest jakoś strasznie i będę się odmeldowywał. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się to podoba, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeżeli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych tematów okołogrowych i popkulturowych do rozkminienia. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisie magowie, wasza magia jest potężna, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, lisi Twitchernauci, wasza magia Twitcher potężna jest. Jesteście awesome! Miłego do następnego i hej! A herbatka mi nawet nie wystygła, może dlatego, że jest w temperaturze pokojowej, co wystarczy, żeby ją uznać za gorącą.